Tym razem pokażę, jak zrobić delikatny w smaku i soczysty wędzony udziec z indyka. W pierwszej kolejności usuwam z mięsa kości. Ja na ogół jednorazowo robię trzy cztery udce, które ważą po wytrybowaniu około kilo, kilo dwadzieścia każde. Po usunięciu kości mięso należy przejrzeć, czy nie ma w nim resztek krwi. Jeżeli są, należy je usunąć. Przygotowuję zalewę peklującą. Skład i proporcje na jeden kilogram mięsa podane są na ekranie. Tak przygotowaną peklówką zalewam udce i pozostawiam je w chłodnym miejscu, najlepiej w temperaturze sześć osiem stopni na okres dziesięciu dni, pamiętając o codziennym przekładaniu mięsa. Minęło dziesięć dni. Należy teraz udce zesznurować lub, tak jak ja to robię, wcisnąć w siatkę wędliniarską. Jak widać, używam do tego odcinka rury z P C V o średnicy dziesięciu centymetrów. Teraz należy odwiesić mięso w chłodne, przewiewne miejsce do ocieknięcia i obeschnięcia. U mnie to trwa około dwunastu godzin. Do wędzenia nagrzewam wędzarkę do temperatury sześćdziesięciu stopni Celsjusza i dopiero teraz wkładam mięso. W tej temperaturze wędzę mięso cztery godziny mieszaniną drewna bukowego i śliwy. Po uwędzeniu mięso należy odwiesić do wystygnięcia.
Ale ja prosto z wędzarki przenoszę je do sparzenia. Wodę do parzenia podgrzewam do temperatury osiemdziesięciu stopni Celsjusza i dopiero wtedy wkładam udźce. Parzę do uzyskania wewnątrz mięsa temperatury siedemdziesięciu trzech stopni Celsjusza, ewentualnie w proporcji jedna godzina na jeden kilogram mięsa. Ale korzystając z termometru mamy pewność, że nie przeparzymy go, a nasze udźce będą miękkie i soczyste. Tak wygląda mój udziec, a do niego jako dodatek można podać na przykład marynowane rzodkiewki, których sposób marynowania pokażę niebawem. Życzę smacznego.